Determinację. 12-letni Konrad Świder od urodzenia jest chory na artrogrypozę. Przeszedł kilka operacji. Nie chodzi, nie rusza rękami. Jeszcze do niedawna nawet sam nie był w stanie siedzieć, ale dzięki rehabilitacji udało się. Aby utrzymać te efekty, musi ciągle ćwiczyć. Rehabilitacja to spory wydatek. Żeby zarobić na leczenie, Konrad sprzedaje obrazy, które maluje ustami.
Spaliny samochodowe przyczyniają się do powstawania nienaturalnych zjawisk atmosferycznych.
To jedna z ulubionych lekcji Konrada – informatyka. Choć nie może ruszać rękami, komputer nie ma przed nim tajemnic. Za pomocą zwykłego ołówka korzysta z laptopa.
Smok. Napiszesz? Ale skasuj te kropki.
Konrad od urodzenia jest chory na artrogrypozę. Nie może samodzielnie chodzić, poruszać rękami. Korzysta z elektrycznego wózka, ma specjalny gorset.
Powiedz, kiedy będzie dobrze.
O, tak. Dobrze. Mhm. O, zaraz jadę.
No to śmiało.
Konrad jest całkowicie uzależniony od rodziców. Na co dzień opiekuje się nim mama. Codziennie zawozi go na 3 lekcje do szkoły.
Konrad, jaki był temat ostatniej lekcji?
Formy terenu, tak. Różne poznawaliśmy formy terenu.
A może tak.
Pomimo choroby Konrad uczy się świetnie. Jest jednym z najlepszych uczniów w szkole.
On bardzo lubi chodzić do szkoły, przychodzić tutaj, do tego budynku, mama go przywozi w miarę możliwości na niektóre lekcje.
Rodzina robi co może, żeby Konrad żył tak jak jego rówieśnicy. Artrogrypoza to choroba nieuleczalna, ale można zahamować jej postęp. Do tego potrzebna jest codzienna, profesjonalna rehabilitacja.
I on z czasem może nie będzie chodził, nie będzie ruszał rękami, ale będzie w stanie przynajmniej siedzieć, jako tako funkcjonować.
Ewentualnych następnych zabiegów chirurgicznych.
Konrad mieszka w małej wiosce koło Radzynia Podlaskiego. Po długich poszukiwaniach rodzicom chłopca udało się znaleźć dla niego rehabilitanta.
To jest twoja lekcja WF-u. Tak. Staramy się utrzymać ten stan, który jest obecnie. Rozciągamy przykurcze występujące w stawach kończyn górnych, w stawach kończyn dolnych. Jednocześnie staramy się przygotować Konrada do ewentualnych następnych zabiegów chirurgicznych.
Ale potrzebne są także turnusy rehabilitacyjne, nowy gorset podtrzymujący kręgosłup, niewykluczone, że kolejne operacje. Tymczasem rodzina utrzymuje się tylko z pensji ojca.
Chcielibyśmy naprawdę, żeby syn był bardziej usprawniany, no ale wiadomo, nas na to nie stać.
Konrad się jednak nie poddaje, maluje obrazy i zbiera fundusze na rehabilitację.
Zarabiam na rehabilitację właśnie sprzedając obrazki za jakąś tam cenę. Kto za jaką cenę uważa.
W malowaniu pomaga mu mama. Wierzy, że spełnią się jego marzenia.
Mam marzenie chodzić i być zdrowym. Być na przykład malarzem.